Klauzula solidarności stanowi, że jeżeli w jakimś kraju członkowskim pojawiło się zagrożenie dla demokracji, to Unia Europejska na prośbę tego państwa może udzielić mu bratniej pomocy również w postaci interwencji wojskowej. Z ducha traktatu lizbońskiego wynika, że z taką prośbą powinny się zwrócić władze tego państwa. Ale co zrobić w sytuacji, kiedy zagrożenie dla demokracji płynie właśnie od rządu? No przecież taka jest diagnoza, takie są oskarżenia. No to jasne jest, że on się nie zwróci z taką prośbą, to znaczy, że ktoś musi rząd wyręczyć. I w tym celu został utworzony Komitet Obrony Demokracji. W tym właśnie celu. On ma dwa zadania. On ma dwa zadania. Po pierwsze, doprowadzić do rozruchów na skalę ogólnokrajową, żeby sprowokować rząd do pacyfikacji. Wtedy się oskarży rząd o zastosowanie terroryzmu państwowego, posługiwanie się terroryzmem państwowym i jasne się stanie, że zagrożenie dla demokracji płynie z terroryzmu państwowego w wykonaniu rządu Prawa i Sprawiedliwości. I pan Mateusz Kijowski z całą pewnością z taką prośbą wystąpi, jak będzie miał nakazane. On już zresztą dwukrotnie był w Brukseli przyjmowany z rewerencją, jakby co najmniej był ministrem spraw zagranicznych albo nawet i premierem rządu. Więc i on jest do tego przyzwyczajany, i tamtejsi dygnitarze też są do tego przyzwyczajeni.